Hej, witajcie w kuchni Kwasiora! Słonko świeci! Wiosna rozpoczyna się na dobre, endorfiny buzują, jest cudownie. Święta Wielkiej Nocy za pasem, to też chciałbym Was, przyjaciele, uraczyć dziś przepisem moim rodzinnym. Moja mama tak co roku przygotowuje jajka faszerowane, wcześniej tak robiła moja babcia, jeszcze wcześniej prababka i hen, hen, gdzieś daleko. Ten przepis w naszej rodzinie jest od zawsze. Jako że odcinek nakręcony został przy współpracy z majonezem kieleckim, a Społem Kielce mają certyfikat Jakość Tradycja Świętokrzyskie, to też jak najbardziej polecam ten majonez. Świetnie odnajdzie się między innymi w tym przepisie. A co do reszty składników, jak widzicie, jest ich bardzo mało, ale niech to Was nie zmyli, bo efekty są spektakularne. Po prostu to też zapraszam do stołu. Tutaj mamy jajka ugotowane na twardo, czyli wkładamy je do garnka, zalewamy wodą tak, aby w całości ją przykryła, doprowadzamy do wrzenia, gotujemy osiem dziewięć minut, po czym zalewamy jajka zimną wodą i są gotowe. Dalej będziemy potrzebowali masło, wspomniany już wcześniej majonez kielecki, pieczarki i do dekoracji proponuję sałatę masłową bądź rukolę oraz szczypiorek. No i całą przygodę musimy rozpocząć od ugotowania jaj na twardo. Jak już wcześniej mówiłem, one są gotowane, niech odpoczywają w zimnej wodzie, po czym zabieramy się za grzyby. Kroimy je w drobnisieńką kostkę, jak to mówi moja mama, ale nie na miazgę. To jest istotna rzecz. Generalnie śmiesznie, bo ona zawsze <laughs> to danie przygotowuje w dniu śniadania wielkanocnego. To sobie wyobrażacie, nie? Taki rozgardiasz, rumor, ogień ogólny w chałupie, gdzieś tam stół się dekoruje, coś robi. Moja mama wtedy wpada do kuchni i tuż przed samym śniadaniem zaczyna robić te, te jajka. Wszystkich gdzieś tam bierze do pomocy, wrzowa jest okrutna, ale takie mam właśnie miłe wspomnienia ze świąt. Koniec końców wszystko się udaje i, i zawsze się wyrobimy. Dobrze, kroimy grzybki. Grzybki pokrojone, w piecyku już się pali, możemy zatem przesmażyć je na maśle. W czasie, gdy grzyby smażą się, przygotowujemy jajka. Przekrajamy je na pół i delikatnie wyciągamy żółtka. I tak przygotowane jajeczka należy teraz nieco poszerzyć, aby zrobić w środku więcej miejsca na pyszny farsz.
Do grzybów dodajemy żółtka, kostkę masła, pokaździą szczyptę soli oraz pieprzu. Mieszamy całość i smażymy już na małym ogniu, aby stworzyła się z tego przepyszna pasta. Tak przesmażoną pastę wykładamy teraz do miski, aby przestygła. Do wystudzonej pasty dodajemy teraz majonez i mieszamy całość. Elegancko! Pasta jest gotowa, można ją teraz finalnie jeszcze dosmaczyć solą, pieprzem podług własnych upodobań i z pietyzmem faszerujemy te małe białe łódeczki. No i cyk, tym najprostszym na świecie sposobem uzyskujemy najlepsze na świecie jajka faszerowane. A więc cóż, przyjaciele, życzę Wam wszystkiego co najlepsze z okazji nadchodzących świąt. Niech Wam się darzy i róbcie sobie te jajka w domowych zaciszach, bo jak raz je spróbujecie, to będziecie je robić nie tylko na święta. Pozdrawiam, do zobaczenia. Woo! Hej, witajcie w kuchni Kwasiora. Wiosna... Oj. <laughs> O losie. Hej, witajcie w kuchni Kwasiora. Wiosna rozpoczęła się na dobre, jak pięknie. A święta...